Teraz pokażę Ci kolejną funkcjonalność, dzięki której wygenerujesz raport miesięczny, kwartalny, a tak naprawdę taki, jaki będziesz chciał. Na przykład, jeśli jesteś inspektorem, będziesz mógł pokazać zarządowi to, co wykonywałeś w danym okresie czasu. Myśląc już teraz o sprawozdaniu rocznym, warto zaplanować kolejne aktywności. Kryptos siedemdziesiąt dwa pozwala nie tylko opisywać to, co było, ale również to, co planujesz. Żeby to zrobić, przechodzimy do modułu aktywności, klikamy dodaj aktywność i na przykład jeśli realizujesz audyt, a może zwykłe oględziny, możesz dodać taką informację. Jeśli chcesz, to przypisz dodawaną aktywność i wskaż, że dotyczy ona konkretnej czynności przetwarzania. Jeszcze najważniejsze, temat, na przykład weryfikacja prawidłowości zarządzania danymi. Dalej notatka, rozmowa z firmą dostarczającą usługę na temat zabezpieczeń, weryfikacja pozytywna, data dwudziestego kwietnia, czas trwania dziewięćdziesiąt minut. Możemy również przypisać status, priorytet, a gdyby zdarzyło się tak, że nie ma danego rodzaju aktywności, możemy go dodać szybko i łatwo w tym widoku. Powiedzmy, że to ma być audyt, ale jednocześnie kontrola kontrahenta. Nie mamy tutaj takiej aktywności, ale zobacz, dosłownie jednym kliknięciem dodamy zupełnie nową wartość. Pojawi się on nam u samej góry i po zatwierdzeniu zaznaczamy. Pamiętaj, że Kryptos siedemdziesiąt dwa umożliwia dopasowanie do Twojego stylu pracy. Jeszcze więcej na ten temat w prezentacji kreatora rejestrów Kryptos siedemdziesiąt dwa. Klikamy zapisz. To tak naprawdę wszystko. Jeśli na bieżąco będziemy prowadzili tego typu dziennik, to później wystarczy kliknąć na konkretną aktywność lub na wszystkie i wygenerować raport P D F. Asystent wygeneruje indywidualny raport dla tej konkretnej aktywności. Zobacz, jak on wygląda. Temat, oddanie dokumentacji, to wszystko. Możemy oczywiście zmienić logo, czy chociażby kod Q R zamienić na kod kreskowy. Pamiętajmy, że w Kryptos siedemdziesiąt dwa wszystkie raporty numerowane są indywidualnie. Oprócz stricte raportu P D F, czyli wydruku, możesz wyeksportować listę aktywności do Excela. Pamiętaj również o filtrach, dzięki którym bez znajomości skomplikowanych zapytań wyszukasz aktywności danego typu, które trwały tyle i tyle pomiędzy okresem tym a tym. Mało tego, aktywności można również skonfigurować w ten sposób, by rzeczy, które odbywają się w systemie, jak na przykład generowanie upoważnień czy szkolenia, automatycznie trafiały tutaj do tego rejestru.